No my mówiliśmy, że trzeba ciąć wydatki, nie ustanawiać nowych programów socjalnych, bo nie ma na to pieniędzy i wszyscy się przekonają w ciągu najbliższych kilku lat, że mieliśmy rację, byliśmy jedyną formacją, która w tej kampanii wyborczej w sprawach finansów publicznych i możliwości budżetowych nie kłamała. Chciałem odnieść się do tego, co tutaj padło, to znaczy zgadzam się z przedstawicielami opozycji centrolewicowej, z którymi nie zgadzam się z tym, co trzeba zrobić, ale w ocenie sytuacji. Zgadzam się w ocenie sytuacji, która jest zła. To znaczy faktem jest, że te fundusze równoległe zostały ustalone na podstawie ustaw, ale to nie powoduje, że to jest dobrze i prawidłowo zrobione od strony ustrojowej. Premier Morawiecki zrobił coś, czego nie miał odwagi zrobić nikt w trzeciej RP, być może od czasu afery FOS. To znaczy zrobił sobie równoległy budżet poza kontrolą parlamentu, w którym dług tam generowany jest raportowany do Unii Europejskiej i my wiemy, jak duży dług tam stworzono, ale nie mieliśmy żadnego wpływu ani żadnej wiedzy na to, jak te pieniądze są wydatkowane, a premier Morawiecki, rząd PiS-u zaczął to traktować jak takie swoje prywatne kieszonkowe, które stało się równowartością 1/4 czy 1/3 całego budżetu państwa. I to jest niebywałe, bo to jest wprost sprzeczne z ustanowionymi w Konstytucji przepisami dotyczącymi gospodarki budżetowej, gdzie powinniśmy nowelizować budżet, jeżeli chcemy wydać na coś dodatkowe pieniądze, rzędu nawet kilkudziesięciu czy kilkuset milionów nieprzewidziane w ustawie budżetowej. A oni poszli w dziesiątki i w setki miliardów wydawane nietransparentnie. Nigdy czegoś takiego nie było.
Jedno zdanie.
I oczywiście to nie jest tak, że to wszystko było złodziejstwo. To poszło faktycznie częściowo do gmin, częściowo na Ukrainę, czego PiS ani inne partie tu nie chcą przyznać. Dopiero dojdziemy do tych wydatków, które poszły na Ukrainę, jaka jest tego skala i co ukrywaliście między innymi w Agencji Rezerw Strategicznych, o której nikt tu nie mówi, gdzie Morawiecki wprowadził swoją ekipę bankowców, żeby mu tam, prawda, robili z klauzulą tajności różne rzeczy.
Przyznajemy.
Natomiast trzeba zwrócić uwagę, że to uspokajający ton pana Horały jest zupełnie bezzasadny. To znaczy to, że się mieścimy w limicie konstytucyjnym i że inne państwa Unii Europejskiej są bardziej zadłużone, to nie powinno nas uspokajać. Przez Ministerstwo Finansów na przyszły rok potrzeby pożyczkowe są szacowane na 420 miliardów. To jest połowa wszystkich wydatków budżetu państwa. Nie wszystko to ma pójść na deficyt, część ma pójść na obsługę długu, ale to powoduje sytuację, że żeby obsłużyć budżet państwa, zrealizować go, państwo polskie będzie musiało zadłużać się za granicą. Stajemy się państwem zależnym. Dokładnie przeciwieństwo tego, co PiS obiecywał Polakom.